Peter Strauss, mega gwiazda Hollywood, na antenie Polsatu gra tytułową rolę we wspaniałym serialu Maloney. Emisja w każdy wtorek o 19:55. Naprawdę warto obejrzeć. Peter Strauss jest także bohaterem naszego konkursu. Wartość nagrody to bagatela. 50 tysięcy złotych, czyli pół miliarda starych złotych. A więc dzwoń już teraz 0776 600. Odpowiedz na pytanie, w którym z seriali Peter Strauss grał jedną z głównych ról? MacGyver, Kojak czy Pogoda dla bogaczy? Znasz odpowiedź? Nie zmarnuj szansy. Może wzbogacisz się o 50 tysięcy złotych. Losowanie nagród już 7 października po emisji serialu Maloney.
Be sure to watch Maloney on Polsat. I'll be watching for you.
Zło czai się wszędzie. Mieszkańcy Ziemi nie zawsze potrafią się przed nim obronić. Tylko Superman może im pomóc. Był policjantem, ścigał przestępców. Teraz to za jego głowę wyznaczono nagrodę. Renegat. Godzina z sensacją od poniedziałku do piątku o 19:00. Tylko w Polsacie. Pamiętaj.